Polish Fans T V.
Widzewiacy na ostatnim meczu sezonu ze Zniczem Pruszków zaprezentowali oprawę, do której wykorzystano transparent z napisem Odcinamy się od tego oraz sektorówkę, na której można było zobaczyć nożyczki oraz kartkę z napisem Druga Liga i odciętą pierwszą jedynką, czyli pierwsza liga. Następnie odpalono czerwono-biało-czerwone świece dymne. Zapraszamy do obejrzenia filmu oraz zdjęć, które publikujemy dzięki uprzejmości Widzew to my kropka net.
Moi drodzy, przypominam o obowiązującym zgodnie z ustawą o bezpieczeństwie imprez masowych zakazie używania środków pirotechnicznych podczas meczów.
Relacja z tego, co działo się po meczu, już niebawem na naszym kanale. Jeśli podobają Wam się nasze filmy z lektorem, zostawcie łapkę w górze. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę w w w kropka polish fans kropka t v. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.